Proszę Państwa, minęła właśnie godzina 14. Rozpoczynamy drugi memoriał Kazimierza Kowalczyka, trenera Kazimierza Kowalczyka, zmarłego już niestety, ale znanego w Zamościu i w środowisku kolarskim na Lubelszczyźnie, nie tylko, na pewno szerzej. Jest wiele osób, którzy są wychowankami trenera Kowalczyka. Dzisiaj po raz drugi organizujemy memoriał jego imienia. Szanowni Państwo, za chwilę rozpoczną najmłodsi, rozpoczną żak, kategoria żak. Więc bardzo szybko tutaj prosimy o opuszczenie, prosimy wyłączyć samochody, nie warczymy już, bo mnie w ogóle nie słychać.
Słychać, słychać.
A jeśli słychać, to w bardzo małym stopniu. Proszę Państwa, witam, jak już wcześniej powiedziałem, członków rodziny. Jest z nami córka Grażyna, córka Kazimierza Kowalczyka. Witamy panią Grażynę, która jest na co dzień pracuje w Okręgowym Związku Kolarskim, jest główną księgową. Tak to nazwijmy. To lepiej wygląda niż sekretarka, więc główna księgowa Okręgowego Związku. Jest pani siostra pani Grażyny, a druga z córek pana Kazimierza, pani Małgorzata. Jest pani Małgorzata, witamy. Syn Wojciech.
Nie, nie ma.
Nie ma syna Wojciecha, był przed rokiem, dzisiaj go nie ma.
Mąż mój jest.
Jest mąż pani Małgorzaty. Krok do przodu.
To syn.
Syn? Ale mąż gdzieś dalej jest. No cóż, nie wszystkich tutaj znamy. Proszę Państwa, kilka słów o panu Kazimierzu, bo to tak, żeby nie było, że mówimy o memoriale, nie mówimy o tym, dzięki któremu ten memoriał się odbywa. Ja chciałbym jeszcze powitać dyrektora Wydziału Kultury i Sportu Urzędu Miasta Zamość, pana Piotra Orzechowskiego. Pan Piotr jest z nami po raz pierwszy, ale myślę, że będzie przychodził regularnie, jeżeli te memoriały kolejne będą się u nas odbywały. A więc w dniu dzisiejszym kryterium uliczne, drugi memoriał Kazimierza Kowalczyka, wyścig organizowany w celu uczczenia pamięci pochodzącego, urodzonego w Zamościu, znakomitego trenera Kazimierza Kowalczyka. Pan Kazimierz w 1958 roku wywalczył tytuł mistrza okręgu lubelskiego w jeździe indywidualnej na czas. W swojej karierze trenerskiej wychował wielu świetnych kolarzy. Między innymi mówimy tutaj o Januszu Porzaku, o Krzysztofie Stecu i wielu, wielu, wielu innych. Jest chyba tutaj z nami Adam Wojewódka. Jest Adaś i on również jest wychowankiem trenera Kazimierza Kowalczyka.
Trener Kazimierz Kowalczyk urodził się w Zamościu w 1931 roku. Po ukończeniu szkoły średniej w 1953 roku podjął studia na AWF-ie w Krakowie, a po studiach trafił do pracy, trafił. Pewnie bez wyboru trafił, dlatego że został tam skierowany do pracy do Zabrza. Ale bliżej mu było do rodzinnych stron, więc wrócił na Lubelszczyznę i tutaj już był związany pracą trenerską w Zrzeszeniu Zryw, gdzie był zawodnikiem, później trenerem i tak dalej. Wiele, wiele, wiele sukcesów. Wiele, wiele różnych sukcesów, zarówno jako zawodnik, a później jako trener, działacz, pracownik, wychowawca dzieci i młodzieży. Ale cóż, myślę, że tutaj jeszcze nie domówiłem wszystkiego, bo brakuje mi, a właściwie pani Agata Sieczka jest z nami. Jest pani Agata Sieczka, którą bardzo serdecznie witamy. Była przed rokiem, jest i w tym roku, reprezentuje Polski Związek Kolarski. I chciałbym jeszcze powitać komisję sędziowską pod przewodnictwem sędziego głównego Cezarego Wichy. Czarek Wicha, sędzia główny. Może powinienem od tego zacząć, ale w ogóle że dobrze, że sobie przypomniałem tyle różnych obowiązków naraz. Witam również tych, którzy znali pana Kazimierza, którzy byli jego przyjaciółmi, współpracownikami. Jest tutaj pan Andrzej Krychowski, trener, zacny trener lekkiej atletyki i związany z Zamościem, z Agrosem Zamość przez kilka lat. Witam inne osoby, których no nie stał niestety i nie wymienię z imienia i nazwiska, ale bardzo serdecznie witam na tym memoriale, drugim już z kolei. Cóż jeszcze można dodać? Chciałbym wszystkim życzyć udanych startów. Dzisiaj w Zamościu, jutro w gminie Sułów. Dziękuję bardzo. Za minutę start. Żak i Żakini startują w pierwszej kolejności. Zapraszam na start.
Minuta 30 straty macie do prowadzącej dwójki i trzy kółeczka do końca. Punktowana i tu jest 177, tak jak było. Panie Marianie, są zawodniczki prowadzące. Tak jak powinien 171.
I w Wojewódzkiej Federacji Sportu, i w AZS-ie Lublin, gdzie Kazio był szefem wyszkolenia przez pewien czas. Ja tam byłem też trenerem przez chyba 10 lat. I potem znowuż z powrotem w Wojewódzkiej Federacji Sportu, takowa istniała. Teraz już nie ma, jest luz, albo już też go nie ma, nie wiem, bo nie słyszałem <laughs> coś o jakichś dokonaniach.
Jeszcze jest. Jeszcze żyje.
No w każdym razie łączyła nas serdeczna przyjaźń, no przez tyle lat, ile właśnie powiedziałem. I prawda, proszę Państwa, jest taka, że w Lublinie jak zabrakło Kazia, padło kolarstwo.
Dziękujemy, panie doktorze. Wzruszenie pan ogromne ma. Ja też. Dziękujemy serdecznie.